No hej kochani, to znowu my. Fajny case'ik? Wiadomo. Dzisiaj zaczynamy drugi etap testów. Dobra, spoko.
I zobaczmy, co się stało po takim upadku. O, telefon żyje. Dobra. Drugie piętro, próba numer 2. Konrad, rzucaj. Tylko nie we mnie. O, ale upadł. Ale sieknął. Niewiarygodne. Niewiarygodne. Ale poszło. O. Słuchajcie, nie do wiary. Ekran pękł, rozlał się, ale działa.
Weźmy pod uwagę to, że on był pęknięty ten wyświetlacz, więc.